Hej, Liski, to akcja Bukszpan, a my szpanujemy dobrem. Zanim usłyszysz fragment bajki, posłuchaj, dlaczego powstała. Akcja Bukszpan to projekt społeczny, który w założeniu ma trzy podstawowe cele: uwrażliwienie dzieciaków, pomoc zwierzakom, a także promocję talentów pisarskich i ilustratorskich. Autorką tego przedsięwzięcia jest Julia Górecka, studentka wrocławskiej ASP. Wraz z nią, autorami oraz rysownikami zapraszamy na podróż z bajką w tle. Podstępny pisarz. Tekst Magdalena Wiśniewska. Ilustracje Małgorzata Bochniarz-Różańska. Redakcja. Natalia Sączkowska, Ewa Popielarz. Dawno temu w dalekim kraju żył pewien człowiek. Tam, gdzie mieszkał, słońce świeciło przez cały rok, rosły wielkie róże i wysokie kaktusy z mnóstwem kolców. Na dachach domów urządzone były tarasy. Na jego dachu również znajdował się taras, ale większy niż inne, bo i sam dom był większy. A w dodatku pomalowany na biało. Człowiek ten nazywał się Diego. I był pisarzem. Spod jego pióra wychodziły opowieści przygodowe oraz rozmyślania nad naturą świata i ludzi. Pisał grube tomy, które były podstawą wychowania dzieci i młodzieży w całym kraju. Jego traktaty o uczciwości, szlachetności i dobrych obyczajach zmieniły też z pewnością niejednego dorosłego. Któregoś dnia zadecydował, że napisze o swoim życiu, czyli postanowił napisać autobiografię. Nie zwlekając, zabrał się do tego zadania. Usiadł przy piórku, rozłożył przed sobą białe kartki, umoczył pióro w kałamarzu i czarne atramentowe litery popłynęły po papierze jedna za drugą. Praca postępowała szybko, ponieważ już od dawna rozważał co napisać. Chciał opowiedzieć wreszcie nie tylko o przygodach wymyślonych postaci, czy o zasadach moralnych i wskazówkach do postępowania. Teraz nadszedł czas na opowieść o nim samym. Ja, Diego, pisarz i filozof, bardzo szanowany obywatel tego miasta, mieszkam w najpiękniejszym domu stojącym przy niewielkiej urokliwej uliczce. To tutaj powstały wszystkie moje wspaniałe dzieła. Sam Bóg chce, żebym żył w tak cudownym miejscu. Poznaję to po tym, że pozwala mi cieszyć się swoją łaską. Ozdobą mojego ogrodu jest piękny staw pełen kolorowych rybek. Jego błękitna tafla błyszczy jak klejnot w trawie. Choć kiedyś w mieście i w całym kraju była susza tak wielka, że wysychały rzeki, a spalona słońcem ziemia pękała jak lustro uderzone kamieniem, czytał oczywiście Tata Mariusz, czyli Mariusz Rzepka. Dzięki, że jesteś, i do usłyszenia!